Cześć kochani, mam na imię Weronika i witam Was na moim nowym kanale PrzystrójWystrój. Na filmikach będziecie mogli obejrzeć, jak zrobić dekorację weselną i nie tylko. Chcecie dowiedzieć się, jak zrobić łatwo tło za parą młodą, udekorować stoły weselne i zrobić prosty bukiet? Szukasz inspiracji na własne wesele? Zajrzyjcie tutaj. Już jutro będzie pierwszy odcinek, a raczej drugi. Mam nadzieję, że mi pomożecie, zasubskrybujecie mój kanał, dacie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, napiszecie mi komentarz, dacie łapkę w górę lub w dół. To są moje początki, troszeczkę się stresuję, ale mam nadzieję, że będziecie łaskawi. Do zobaczenia jutro, buziaki, pa!